Izrael prowadzi w pewnym stopniu kampanię, krucjatę antypolską. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Donald Tusk pompuje się na inwestycjach, które zostały przygotowane i zaczęły być realizowane za czasów Prawa i Sprawiedliwości. W tym materiale nawet nie zająknął się o poprzednikach.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Tomasz Schabowski, a moim Państwa gościem jest Piotr SAK, adwokat, członek Trybunału Stanu, a także poseł na Sejm dziewiątej kadencji. Witam, dzień dobry panie mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie szanownych państwa.
W tym tygodniu już jak co poniedziałek zaczynamy analizę poprzedniego tygodnia politycznego, a tydzień otwiera pan premier Donald Tusk, który w trakcie szczytu Unii Afrykańskiej w Angoli postanowił ubrać się w samą koszulę, sportowe buty, oczywiście nie zakładając marynarki i krawatu. Wywołał tym mały skandal, ale pytanie, czy to jest kryzys wizerunkowy premiera?
Donald Tusk był nazywany premier polskiej biedy i nędzy i rzeczywiście w Angoli dostosował się stylistycznie i wizualnie do tego określenia. Bardziej wyglądał jak Ferdek Kiepski na wyjeździe zagranicznym, aniżeli jako reprezentant państwa polskiego, jak Donek Kiepski. Należy podkreślić, że rzeczywiście symptomatyczne jest to, że bardzo mocno atakuje się dzisiaj panią prezydent, panią Nawrocką, a to, że ma zły fryz, a to, że buty ciężkie. I wielokrotnie styliści, ci znawcy mody na niej się w jakimś stopniu gnębią ją za to. A tutaj nagle wszyscy pochowali się pod kamienie, a naprawdę należałoby dać duży, przykry wytyk panu premierowi, bo przecież tego typu ubranie, tego typu styl, to też dla gospodarza jest, można powiedzieć, takim swoistym afrontem, więc absolutnie niedopuszczalne, ale znając życie i tych piewców wizerunku pana premiera, to nawet jakby ubrał Donald Tusk jakieś majtki przybrudzone, to niektórzy by tutaj chwalili jego sznyt, innowacyjny model modowy.
A czy to nie jest trochę tak, że Donald Tusk jest niewolnikiem stereotypów? To znaczy polskość to nienormalność, Polacy to naród, który co do zasady powinien być takim sługą Niemiec, jeśli chodzi o działalność geopolityczną. No a jak jedzie do Afryki, no to też nie postrzega tych państw jako poważne, szybko rozwijające się, oczywiście ubogie, ale jednak szanujące się państwa, tylko jako taką zgraję tubylców, do której można przyjechać w koszuli.
I zazwyczaj prezentował się dość elegancko. Ja nie wiem, co się stało, może mu odcięli fundusz reprezentacyjny.
i stąd pojechał jak pojechał.
Kolejny temat. Instytut Yad Vashem napisał tweeta, informację dla swoich odbiorców o tym, że Polska była pierwszym państwem, czy była pierwszym krajem, w którym no, społeczności żydowskie były zobligowane do noszenia znamionujących opasek z gwiazdami Dawida. Pytanie, czy, albo inaczej, w co gra Instytut Yad Vashem, w co gra państwo Izrael, jeśli chodzi o takie komunikaty wprowadzające opinię światową w błąd?
W moim odczuciu Izrael prowadzi w pewnym stopniu kampanię, krucjatę antypolską. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Proszę zauważyć, że przerzucanie, transferowanie tej odpowiedzialności także na Polskę jest w interesie zarówno Niemiec, które chcą umniejszyć swoją rolę i prościej pokazywać, że inni też byli źli, a Izraelowi zależy na tym, że tutaj jeszcze są różne kwestie związane z mieniem bezspadkowym, roszczeniami Izraela, czy obywateli izraelskich, czy różnych stowarzyszeń co do tego mienia, które pozostało w Polsce. W moim odczuciu tego typu działania to są absolutnie intencjonalne i mają na celu Polskę postawienie w jednym miejscu z oprawcą, czyli Niemcami. Bo jeżeli Izrael jest w stanie co do jednego szekla, co do jednej złotówki wyliczyć swoje straty, a z drugiej strony nie wie, kto doprowadził do tego zła, czy kto był tym głównym winowajcą. Proszę dostrzec, że przecież Polska w czasach ataku na Niemcy przestała być państwem. Staliśmy się generalną gubernią. Więc nie było państwa polskiego, nie było nawet marionetkowego rządu kolaboracyjnego, tak jak był chociażby we Francji rząd Pétain, tak, Vichy, czy w Norwegii Quislinga, tak. Więc to pokazuje, że nie było tutaj instytucjonalnej współpracy z niemieckimi oprawcami. A dzisiaj tworzy się, że Polska istniała i że rzeczywiście to Polacy wprowadzali tego typu rozwiązania. Jest to naprawdę absolutny rewizjonizm historyczny, bo trzeba przypomnieć, że to w Polsce z uwagi na pomoc Żydom wprowadzono najbardziej drakońskie i represyjne przepisy do polskich obywateli. Wprowadzono karę śmierci za pomoc Żydom, za ich ukrywanie. Nie było tego w żadnym innym państwie Europy. To pokazuje, że społeczeństwo starało się pomagać Żydom i dlatego też tak tłumiono. Więc to jest tym bardziej przykre, że my naprawdę byliśmy ofiarą tej wojny, a dzisiaj poprzez różnorakie działania, chociażby bardzo często powtarzano kłamstwo, że były w Polsce obozy, polskie obozy śmierci. I to jest kolejny element, który ma na celu zrównać nas z Niemcami i absolutnie my musimy bardzo mocno odpowiadać i przypominać historię zarówno Niemcom, jak również Izraelowi.
A wycofanie się z penalizacji właśnie tych zbrodni, czy no, szkalowania historii narodu polskiego było dobrym ruchem w kontekście ustawy o IPN?
W moim odczuciu byliśmy na to przygotowani. Niestety wielka polityka zastopowała to. Uważam, że rzeczywiście w każdym państwie znajdą się czarne owce, obywatele, tak jak tutaj były tego typu sytuacje, nie można im zaprzeczyć, no bo to są ludzie, tak? Każdy człowiek chciał przetrwać tą wojnę i niestety niejednokrotnie, tak jak wiemy, przecież byli szmalcownicy, którzy sprzedawali Żydów, otrzymywali z tego tytułu środki finansowe, czy mieli szansę na przetrwanie w tych ciężkich czasach, ale nie możemy absolutnie pojedynczych zachowań, pojedynczych ludzi przekładać na cały organizm. Polski nie było.
Kolejny temat. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł obowiązek państw członkowskich rejestrowania i uznawania małżeństw jednopłciowych zawieranych w innych państwach Unii Europejskiej. No i pytanie, czy od tego orzeczenia obowiązują małżeństwa jednopłciowe w Polsce?
Na szczęście nie. To orzeczenie pokazuje jak w soczewce, że odbierana jest nam nasza suwerenność na raty. Próbuje się nam po raz kolejny odbierać nasze podstawowe prawo do stanowienia, ale trzeba podkreślić, Komisja Europejska nie jest superrządem, a Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie jest supersądem. Oni zawłaszczają kompetencje Polski. Wydaje się, że traktują Polskę jako państwo sezonowe na drodze do powstania jednego organizmu, państwa w postaci Unii Europejskiej i absolutnie musimy temu się przeciwstawiać. I oczywiście w Konstytucji nie jest zakazane małżeństwa jednopłciowe, ale tak samo nie jest zakazane, że Max Kolonko może się mianować prezydentem Stanów Zjednoczonych Polski. Ale to nie oznacza automatycznie, że brak zakazu nie w świetle konstytucji nie powoduje, że jest jednoznacznie kategorycznie przesądzone, że małżeństwo to związek mężczyzny i kobiety. Te działania próbuje się wypłukać nasz rdzeń konstytucyjny, nasz monolit, prawo do stanowienia, ale z Unią Europejską jest troszeczkę tak jak z ZSRR. Też miała nas łączyć niewzruszalna przyjaźń, a skończyło się, że ten twór komunistyczny upadł, a Polska stała się wolna i Unia Europejska tego typu działaniami pokazuje i myślę, że to bielmo obywatelom opada, to zaślepienie, że Unia Europejska chce mówić nam, jak mamy żyć, co mamy myśleć, co mamy robić, w czym mamy palić, czy też kogo mamy przyjmować pod polski dach. I temu trzeba się absolutnie sprzeciwiać i absolutnie nie akceptować tego typu rozstrzygnięcia. Orzeczenia TSUE nie mają charakteru źródła prawa, ani pierwotnego, ani wtórnego. Są pewnymi konceptami związanymi z tym, żeby poprzez te rozwiązania orzecznicze rozszerzać kompetencje Unii Europejskiej. Tutaj musimy postawić stanowczą tamę na tego typu zamachy na polską suwerenność, na polską konstytucję.
To myślę, że możemy przejść do kolejnego tematu. Pan Kwiatkowski, senator Platformy Koalicji Obywatelskiej, jeszcze się nauczę, były prezes Najwyższej Izby Kontroli, został skazany na karę bezwzględnego więzienia w związku z ustawianiem konkursów, tak, przekroczeniem kompetencji. No i pytanie, dlaczego tak długo i czy to jest też porażka tutaj suwerennej Polski, jeśli chodzi o to, że ten proces się tak odwlekał, dlatego że same działania, samo przekroczenie kompetencji miało miejsce jeszcze za pierwszego Tuska, czyli przed 2015 rokiem.
W sprawie senatora Kwiatkowskiego można rzec, że ten dobrze naliwiany mechanizm doktryny Neumanna się zaciął, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Jeszcze czeka pana senatora druga instancja, zapowiedział apelację, ale już wiedząc, że dokonano zmian w zakresie doboru sędziów w składach drugoinstancyjnych, to może to się jeszcze różnie skończyć i może senator Kwiatkowski triumfować, bo może być tak wyselekcjonowany skład, który rzuci mu koło ratunkowe. Zazwyczaj tego typu sprawy są długotrwałe. To są różne kruczki, różne działania prawne, które umożliwiają torpedowanie tego typu postępowania, ale to postępowanie pokazało, że młyny sprawiedliwości mielą może powoli, ale Ten materiał był tak przytłaczający i tak jednoznaczny w swej wymowie, że nie miał sąd innej możliwości, aniżeli uznać za winnego pana Krzysztofa Kwiatkowskiego. Ja mam nadzieję, że ten wyrok ostanie się w mocy.
Ja pamiętam takie dość szydercze, oczywiście nieoficjalne hasło w dobie tych wielkich protestów o wolnych sądach, że właśnie sądy są wolne, a powinny być szybkie. I każdy minister sprawiedliwości ma takie wyzwanie, żeby faktycznie pewność orzekania i szybkość orzekania była jak najszybsza. Natomiast widzimy po sądach, że te procesy się odwlekają, przedłużają, a też sprawiają, że prawo jest mniej respektowane przez społeczeństwo, tak? No wiadomo, wiele spraw też gospodarczych, tak, odwleka się, no i czasem to jest związane z dramatami osobistymi ludzi, tak? Pytanie, czy jest jakiś pomysł, żeby to przyspieszyło?
Kluczem są procedury i sędziowie, którzy mają już różnoraki repertuar prawny, ale to już sędzia jest, można powiedzieć, tym demiurgiem, kreatorem, bo to on decyduje o efektywności. Wiadomo, że oczywiście przy dużej liczbie spraw, przy dużych referatach, siłą rzeczy to ciężko, jak wpływa rocznie 1000 spraw, żeby je efektywnie przeprocedować. Ja uważam osobiście, że sędziowie powinni otrzymać bardzo duże wsparcie osobowe, personalne. Powinna być taka sytuacja, że każdy sędzia będzie miał kilku asystentów, którzy będą wspierali go w działalności sędziowskiej, udrażniali mu, żeby mógł skupić się na tym, co jest kluczowe, orzekaniu. Tak jak adwokaci mają wielu aplikantów, którzy przygotowują pisma procesowe, a mecenas, adwokat, radca prawny je ostatecznie zatwierdza. Uważam osobiście, że tego typu rozwiązania powinny ułatwić pracę, możliwości dyslokowania tych zadań sędziom i poprzez właśnie pracę w personelu, takiego wsparcia bezpośredniego sędziego, bo przecież asystenci sędziowscy zazwyczaj są aplikantami albo osobami w trakcie aplikacji sędziowskiej, czy osobami, które są po prawie, więc są przygotowane do tego, tak? Przygotowują się nawet do wykonywania zawodu sędziowskiego, bo przecież po kilku latach bycia asystentem mogą zdawać egzaminy sędziowskie. Więc tutaj uważam, że to jest jeden z tych najbardziej poważnych rzeczy do naprawy, tworzenia tak naprawdę mikrokancelarii sędziowskich, którzy będą w stanie być bardziej wydolne i bardziej efektywne.
To jeszcze dwa tematy na koniec poprzedniego tygodnia. Donald Tusk dokonał wizyty świeżo otwartej inwestycji Dworca Zachodniego w Warszawie.
Tak się składa, że ja jeszcze parę lat temu troszkę spacerowałem po tym dworcu, bo tam strasznie ciężko przez remonty było się dostać na odpowiedni peron. No i pytanie, czy Donald Tusk w końcu docenił inwestycje Prawa i Sprawiedliwości?
Donald Tusk pompuje się na inwestycjach, które zostały przygotowane i zaczęły być realizowane za czasów Prawa i Sprawiedliwości. W tym materiale nawet nie zająknął się o poprzednikach, przyszedł na gotowe.
To była inwestycja realizowana 9 lat.
Tak, pierwsze plany powstawały za czasów jeszcze pani premier Szydło, następnie następowała realizacja już w okresie rządów premiera Morawieckiego. To z jednej strony pokazuje, że na bezrybiu rak ryba, bo nie mają swoich sukcesów, nie mają dużych pomysłów, bo nawet nie ma jakichś nowych zalążków dużych inwestycji, więc pozostaje im transferować sukcesy poprzedników i pokazywać się w blasku i wypinać piersi do orderu, że to oni zrealizowali, bo taki był kontekst i taki był motyw wypowiedzi premiera, tak, że my nie mówimy, tylko nie gadamy, tylko działamy, robimy. Więc można powiedzieć, że Donald Tusk tutaj zachował się jak obłudnik pierwszego stopnia. Myślę, że nawet nie równa się z nim molierowski świętoszek, no, hipokryzje totalne. I to, jak mówię, to też z drugiej strony pokazuje, że nie realizując swoich obietnic, nie realizując nowych, dużych inwestycji, to pozostaje mu się pojawiać i otwierać szampana przy inwestycjach, które były realizowane przez poprzedników, a jemu pozostało tylko przeciąć wstęgę. Co istotne, symptomatyczne jest też to, bo widzimy dzisiaj też, że wiele inwestycji w naszym okręgu powstaje, są odbierane. One powstawały za czasów Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, za programu, który został stworzony i wprowadzony przez Prawo i Sprawiedliwość, czy chociażby z Polskiego Ładu, który był tak bardzo mocno krytykowany. A dzisiaj widzimy wielu polityków, którzy przychodzą na te odbiory inwestycji i lansują się na nich, że to oni są głównymi demiurgami, kreatorami tychże inwestycji. Więc tak jak mówię, pokazuje z jednej strony impotencję, bo nie tworzą nowych pomysłów, nowych, dużych inwestycji, tylko dojadą i odcinają kupony i wjeżdżają na plecach swoich poprzedników.
Jest to jakaś strategia PR-owa, tak? Chwalić się inwestycjami swoich poprzedników. Pytanie, czy rząd Donalda Tuska ma takie swoje inwestycje, którymi się pochwali w 2027 roku, czy może zawiesić na sztandary jakieś projekty, które dla Polaków są ważne?
To może pytanie do widzów, jakiś konkurs, które inwestycje strategiczne, te, które mają być takim akceleratorem, kołem zamachowym dla Polski, są realizowane. Jak wiemy dzisiaj chociażby CPK jest kikutem tego projektu, który był wykoncypowany przez Prawo i Sprawiedliwość. Szprychy kolejowe zostały skasowane, powstaje jakaś namiastka CPK. Ja nie słyszałem, może pan redaktor z uwagi na swoje zainteresowania zawodowe jest w stanie wymienić, ale tak zastanawiając się, to jest chyba zero takich pomysłów sztandarowych, które mogą powiedzieć tak, to jest projekt rozpoczęty, bo wiemy, że oczywiście rządzą od 2 lat, więc jeszcze oczywiście ciężko duże inwestycje oddać, ale nie było tak dużych inwestycji, jak chociażby kwestia rozbudowy dróg ekspresowych, Baltic Pipe'u, czy chociażby kwestia dotycząca tej przeprawy na Bałtyku, tak? Więc to powoduje, że no nie ma jakichś takich perełek inwestycyjnych, albo też pomysłu na nie, żeby je realizować. Programy atomowe też zostały gdzieś stłamszone, były już daleko posuniętych pracach projektowych i też dzisiaj cisza, a zadłużenie rośnie. I to jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, że z jednej strony nie słyszymy o jakichś mega turbo inwestycjach ze strony rządu premiera Tuska, nie ma programów społecznych, które obiecywali, chociażby kwoty wolnej od podatku na poziomie 60 tysięcy złotych, a z drugiej strony lawinowo rośnie nam zadłużenie państwa, więc gdzie są te pieniądze?
Tamten tydzień jeszcze zaskoczył, to też temat sądowniczy. Jeśli chodzi o orzeczenie względem sporu na linii pani Dorota Wysocka-Schnepf, tak, kontra Krzysztof Stanowski. Sąd wydał środek zabezpieczający, czy tak, jeśli chodzi o powództwo pani Doroty Wysockiej-Schnepf. Między innymi nie można nazywać jej arcykapłanką propagandy. Chyba panu Krzysztofowi nie wolno wypowiadać się też na jej temat w kontekście obławy augustowskiej. Czy to dobre orzeczenie, czy sąd mógł tutaj zrobić coś innego?
Redaktor Wysocka-Schnepf łudzi się, że orzeczeniem sądowym zamarze swoją historię, historię swojej rodziny, historię rodziny jej męża, a także jej teraźniejszości, czyli takiej działalności absolutnie godnej raczej Jerzego Urbana i jego stylu dziennikarskiego, czyli propagandy, aniżeli realnego przedstawiania i w sposób obiektywny naszej sytuacji w Polsce. Uważam, że te działania są całkowicie kontrproduktywne, nieskuteczne, bo paradoksalnie otrzymując takie rozstrzygnięcie, powoduje, że ten temat wraca. I dzisiaj jest ogłaszany przecież konkurs przez pana redaktora Stanowskiego na temat innych nazw na jej działalność I tutaj finezja polot jest bardzo duża, tak? Słyszymy cesarzowa czystej wody, szamanka fake newsów, więc całkowicie nie osiąga tego efektu, który był zamierzony i dla mnie w ogóle to orzeczenie odnośnie pani redaktor Wysockiej-Schnepf jest kuriozalne z prozaicznego względu. Mianowicie sprawa o ochronę dóbr osobistych, co do zasady, one polegają na tym, że ocenia się informacje pod kątem prawda-fałsz, zero-jedynkowo. I tylko te nieprawdziwe, bezprawne zarzuty można zabrać pod ochronę prawną. A jeżeli mówimy o opiniach, ocenach, tak jak tutaj, to jest ocena. A ocena wymyka się spod kontroli sądowej, a pomimo tego sąd, jak się okazuje, według standardów obecnej koalicji rządzącej, ta osoba, która wydawała to rozstrzygnięcie, jest neosędzią. Ale tutaj wszyscy oczywiście to orzeczenie chylą się i fetują sukces pani Schnepf w sytuacji, w której wielokrotnie mówiono, że te orzeczenia nie istnieją. Więc to pokazuje po raz kolejny hipokryzję ze strony części koalicji rządzącej, bo te orzeczenia, które są dobre, tak jak chociażby orzeczenie sądu frankowego odnośnie roszczeń pana ministra Żurka, to one są idealne, bo są wydane zgodnie z myślą i żądaniem z jego strony, ale już inne orzeczenia absolutnie, które już nie pasują, to są absolutnie pomijane i całkowicie ignorowane, więc to też pokazuje pewną dualizm myśleniowy, dwójmyślenie i pokazuje, jak kiedy orzeczenie jest dobre, no to nawet jeżeli jest wydane przez sędziego, neosędziego, jak to oni określają, bo to jest przecież pojęcie absolutnie nie wynikające z konstytucji a ustaw, pojęcie wybitnie publicystyczne, to jest wszystko w porządku i trzeba oczywiście wykonywać i szanować, ale jeżeli im nie pasuje, no to absolutnie ignorują i lekceważą. Dla mnie uważam, jako osoba, która specjalizuje się w ochronie dóbr osobistych, gdzie prowadziłem dziesiątki procesów w ochronę dóbr osobistych, procesów wyborczych, ja bardzo uważam z tymi postępowaniami, bo one robią czasami więcej szkody niż pożytku i tutaj pani Schnepf przekonuje się, że pomimo sukcesu, to tak naprawdę ten sukces był absolutnie pozorny, bo otworzył dzisiaj możliwości do określenia ją na 1000 sposobów, bardziej zmyślny i dlatego też absolutnie nie uzyska efektu, wręcz sobie szkodzi, bo ten temat wraca i na nowo jest określana w sposób bardzo kreatywny, bardzo inteligentny.
Panu mecenasowi bardzo dziękuję. Dziękuję także Państwu za ten tydzień. Będziemy kończyć. My oczywiście zachęcamy do lajkowania, komentowania, zadawania pytań, sugerowania tematów, bo jesteśmy na to jak najbardziej otwarci. Do zobaczenia w następny poniedziałek. Dziękuję bardzo, panie mecenasie.
Dziękuję serdecznie, życzę dobrego dnia.